Witajcie, drodzy Państwo, w materiale, co to jest, jak działa i jak wykorzystać MEFO. Serdecznie zapraszam na materiał. MEFO jest to niemiecka polityka gospodarcza, mechanika, która polega na tym, że dzięki duchowi narodowemu jesteście w stanie szybciej budować oraz macie wyższą produkcję. W zamian jednak co miesiąc rosną wasze fabryki konsumpcyjne. Drzewko MEFO mamy tutaj. I na początku możecie sobie pomyśleć, że tam ten boost, ciekawy, to jest tylko 10% do budowy fabryk. Tylko że MEFO na kilka sposobów można ulepszać. Drzewko ulepszeń MEFO to jest to i jest podzielone na dwie części, czyli część przedwojenna i część wojenna. Mianowicie te trzy pozwalają nam zboostować MEFO sobie przed wojną. Mamy wyższą produkcję oraz mamy jeszcze szybszą budowę fabryk z tego fokusa. Za to ta część jest wtedy, kiedy wypowiadamy wojnę naszemu przeciwnikowi. Czyli musimy mieć wojnę albo z Związkiem Radzieckim, albo z UK-em, albo z Francją. No to musi być mocarstwo, nie? Rozumiecie, duży kraj. To wtedy pozwala nam zboostować to MEFO jeszcze bardziej, mamy jeszcze wyższą produkcję i mamy jeszcze szybszą budowę. Również robiąc plan czteroletni, uzyskujemy dostęp do Göringa. I Göring również boostuje MEFO. Co prawda nie tyle boostuje MEFO jako duch narodowy, tylko ma własny duch narodowy, ale nie jesteśmy w stanie zrobić tego ducha narodowego, jeśli nie zrobiliśmy planu czteroletniego. Więc biorąc sobie tego Göringa, mamy również tańszą produkcję sprzętu piechoty, pozyskujemy więcej surowców i mamy lepszą znowu produkcję. Mechanika MEFO działa w ten sposób, że ten współczynnik dóbr konsumpcyjnych rośnie nam do 100%. W momencie, w którym osiągniemy 100% dóbr konsumpcyjnych, blokuje nam się część fokusów. Fokusy, które się blokują, znajdują się tutaj. Dają tam jakieś fabryki syntetyczne, dostajecie więcej gumy, dostajecie trochę więcej fabryk. I myślicie sobie, czy to jest jakaś mega tragedia, że te fokusy są zablokowane, nie są jakieś niesamowicie wszechpotężne. Tylko że najlepszą cechą MEFO jest to, że możemy dzięki niemu stworzyć autarkię, co sprawia, że mamy 0% consumer goodsów. Więc robiąc autarkię, nasz przemysł staje się praktycznie nieskończony. Robiąc te fokusy, dostajemy 10, 5 albo 15% do MEFO. Jeśli mamy zapaść gospodarczą, czyli dostajemy 100%, nie możemy zrobić żadnego z tych 5 fokusów. Ale jeśli zrobimy te 5 fokusów, potem dostaniemy zapaść gospodarczą, to dalej możemy zrobić autarkię. Co oznacza, że wy, widząc sytuację, że te MEFO za chwilę rozwali waszą gospodarkę, <laughs> polecam zraszować ten kolaps, ale tylko po to, żeby zrobić sobie te fokusy. W ten sposób nawet jak gracie 2-3 lata z rozwaloną gospodarką, i tak macie możliwość stworzenia autarki i zlikwidowanie tego nerfa.
Dobra, teraz przejdziemy sobie, w jaki sposób to MEFO się kontroluje. Mamy coś takiego jak wprowadzenie kontroli cen. Jeśli gracie w ten sposób, że nie robicie sobie builda z tabelki, to po wprowadzeniu pierwszego doradcy do niemieckiego wewnętrznego okręgu polecam sobie zraszować wprowadzenie kontroli cen. Sprawia to, że macie współczynnik fabryk konsumpcyjnych miesięczny na MEFO o 0,5% mniej. Czyli zamiast 3% macie 2,5%. Nie jest to jakiś szczyt optymalizacji tej mechaniki, ale dostajecie decyzje, które pozwalają wam to MEFO jeszcze bardziej sobie ograniczyć. Na start mam 24% consumer goodsów. Jak wejdę sobie w te wszystkie decyzje, które mi się pojawiły po zrobieniu kontroli cen, mogę zauważyć, że kliknięcie tego zazwyczaj daje nam nawet fajne rzeczy, bo na przykład dostajecie boosta do waszej partii, dostajecie boosta do stability, czasem wam trochę to zabiera, czasem wam nie zabiera, czasem wam daje. Tak czy inaczej zawsze dostajecie mniejsze konsumpcyjne goodsy. I te działania na rzecz kontroli cen służą do tego, żeby wykorzystać je przed wojną. Czyli chcecie możliwie jak najszybciej zacząć sobie to wszystko klikać. Weźcie tylko pod uwagę, że jak zrobicie wykorzystanie traktatu handlowego Gombosa i macie multiplier i gracie z Węgrem, <laughs> to się na was obrazi. Wrzuciłem sobie całe te weksle i teraz weksle zamiast dodać dodatnie consumer goodsy, to dają mi ujemne. Oczywiście nie da się consumer goodsami zejść poniżej 10%, poniżej 15% to już jest ciężkie, więc ja radzę wam używać tych decyzji tak, żeby sobie te consumer goodsy utrzymać na poziomie 15-20%. To znaczy, wydajecie sobie political power na doradców, wydajecie sobie na prawa mobilizacyjne, na dowódców wojskowych i tak dalej, i tak dalej. To sobie przyrasta i wy widzicie, o, consumer goodsy przekroczyły 20%, wtedy wchodzę sobie i wrzucam sobie te decyzje, nie? Chodzi o to, żebyście od razu nie wywalali tych punktów na MEFO, bo to nic wam nie daje, tylko marnujecie political power. Lepiej tu sobie wrzucić jakiegoś gościa, który daje mniejsze fabryki konsumpcyjne, daje wam więcej produkcji, czy coś takiego, no, lepszą firmę budowlaną, lepszego jakiegoś tam dowódcę wojskowego, wiadomo. I potem dopiero modyfikować sobie to MEFO z tych decyzji. No bo nie ma po co wrzucać tych ujemnych dóbr konsumpcyjnych, bo wy i tak poniżej tego 15% mniej więcej nie zejdziecie. Więc lepiej sobie to wydać na przykład na gościa, który daje wam expa i nie czekać rok, żeby go zrekrutować. To był jeden ze sposobów kontroli consumer goodsów z MEFO. Jest również drugi, a mianowicie pokojowa ekspansja terytorialna. Weźcie pod uwagę, że MEFO jest to program zbrojeniowy i kiedy wypowiecie wojnę jakiemukolwiek krajowi, wtedy te weksle zmieniają się i działają w sposób inny. Mianowicie w taki sposób, że chcecie jak najwięcej podbijać sąsiednich krajów, żeby te weksle móc kontrolować. Stolicę kraju, przeciwko któremu dokonujemy naszych działań. To znaczy, jak sobie żądacie Memela od Litwy, to nie da wam to nic do MEFO, no bo nie zajęliście ich stolicy. Pierwszym aneksem, który robimy, żeby ograniczyć sobie te MEFO, to jest Anschluss.
Obecnie weksle mam na poziomie 10%. Robię sobie Anschluss, anektuję sobie Wiedeń, czyli stolicę tego kraju i robi mi się MEFO na poziomie 3,5%. Czyli ze zrobienia Anschlussu mam 6% mniej więcej zmniejszenia tego MEFO. Następny kraj, w którym możemy zrobić coś takiego, to jest Czechosłowacja. Kolejny kraj, który służy do obniżenia tych MEFO, to jest Jugosławia. I w tym momencie, jak już zrobiliśmy sobie wprowadzenie kontroli cen, wszystkie decyzje, wciągnęliśmy sobie Czechosłowację, zrobiliśmy Anschluss. Jak gramy niehistorycznie, albo ruleset nam pozwala, zjedliśmy sobie też Jugosławię. Od tego momentu nie jesteśmy w stanie już bardziej nerfić sobie tego MEFO. Najwięcej ile to MEFO da się znerfić pokojowo, no to to jest około 70% dóbr konsumpcyjnych. Ale jak możecie zauważyć, te dobra konsumpcyjne i tak nie spadną poniżej 10%. Dobra, zrobiliście sobie pokojowe Niemcy najmocniej jak się tylko dało. Naspamiliście sobie fabryk i tak dalej i jesteście gotowi do ataku. Wypowiadamy sobie wojnę Polsce i w tym momencie wydarza nam się event, że możemy albo zlikwidować weksle i je spłacić, co jest bardzo złym pomysłem, jeśli wzięliście drogę planu czteroletniego, albo sobie możemy zmienić te weksle, że podbijając przeciwnika jesteśmy w stanie znerfić sobie te dobra konsumpcyjne. Pamiętajcie również, że weksle teoretycznie można anulować w każdym momencie. Tylko że wtedy dostajecie consumer goodsy na poziomie 75%. Jeśli zrobiliście plan i anulujecie weksle, to wtedy wasz kraj leży, kwiczy i nie da się go naprawić. I jeśli nie chcecie grać z wekslami, robicie sobie fokus, priorytet na wzrost gospodarczy. Do roku mniej więcej 41 będziecie słabsi niż Niemcy, które robią plan czteroletni, ale mniej więcej po roku 41 wzrost gospodarczy daje wam więcej niż daje MEFO. Ale materiał jest o MEFO, więc robimy MEFO. Robimy ekonomię podboju i możemy zobaczyć, że nasze dobra konsumpcyjne rosną teraz o 3,5%, a nie o 2,5% jak wcześniej. Dobrą rzeczą jest to, że od teraz również możemy robić sobie lepsze fokusy do tego MEFO. Również dzięki MEFO możemy sobie za darmo wrzucić Total Moba, specjalną niemiecką wersję, która sprawia, że mamy ludność w wieku poborowym mniejszą niż takie normalne kraje. Wrzucicie sobie to na Związek Radziecki albo na Francję itp. Itd., no to macie 3%, no z tego macie 2%. Dobra, jest Wielka Wojna, Polska dołączyła do potężnych aliantów, nasze niesamowite dywizje niszczą przeciwnika, Polska nam kapnęła i w tym momencie możemy sobie przejąć polskie rezerwy złota. Robiąc to, zmniejszamy sobie dobra konsumpcyjne o 16%. Im większy kraj, który skapitulujemy, tym lepsze sobie te rezerwy złota dostajemy. Generalnie kraje, które dają nam rezerwy złota, są to kraje historyczne, które skapitulowaliśmy.
Jak gramy Rzeszą, wypowiedziemy wojnę Szwecji, to zdobywając Sztokholm nic nam to nie da, bo tam nie ma tej decyzji. Nikt nie <laughs> przewidział tego, że możemy to zrobić. Rezerwy złota są w Norwegii, Polsce, Holandii, Belgii, Luksemburgu, są we Francji, są w Wielkiej Brytanii i możemy je zająć również ze Związku Radzieckiego, mianowicie zajmując Kijów, Moskwę albo Leningrad. Jest to tak zrobione, żebyście mieli tych consumer goodsów na tyle, żeby przetrwać, robiąc ekspansję, ale jednocześnie nie byli w stanie stać się jacyś niesamowicie za OP od momentu wypowiedzenia wojny. Więc jak tylko wypowiecie wojnę i zegra wam tyka, chcecie jak najszybciej zacząć podbijać. Nie chcecie wtedy mieć żadnych opóźnień. Czyli od razu zająć Polskę, jak się najszybciej się da. Od razu atakować Maginota, od razu skapitulować Francję. Weźcie również pod uwagę, że jak przejmujecie rezerwy złota, to robicie coś takiego, że macie o wiele mocniejszy ruch oporu i dostajecie trochę mniej fabryk. Przez to, że macie mniej fabryk, polecam sobie wrzucić na tych regionach, w których zajęliście złoto, wysokie normy. No dobra, zrobiliście wszystko, co się dało, czyli podbijajcie sobie Europę, macie sobie swój przemysł, rosną wam consumer goodsy, znerfiacie je tymi podbojami. Wszystko jest git i dochodzicie do momentu, że chcecie sobie stworzyć tą autarkię. W jaki sposób posiadać tyle resursów, żeby dało się to zrobić? Odpowiedź zasadniczo jest prosta, czyli potrzebujecie kontrolować mniej więcej całą Europę, mieć tych ludków we frakcji swojej, albo mieć ich jako papety, albo mieć ich zaanektowanych. Czyli dobrze jest mieć kontrolę nad Włochami, Węgrami, Rumunią i Bułgarią ze względu na ropę, ze względu na stal, na przykład we Włoszech. Robicie sobie również wydobycia i trzeba pamiętać, że wy musicie konstruować gumę, ponieważ potrzebujecie produkować przynajmniej 50 gumy. Więc musicie robić sobie rafinerię. Tej gumy nie weźmiecie inaczej niż kapitulując UK-a i anektując Hindebelandę. Więc jak macie wojnę z UK-em, nie jesteście w stanie zrobić Sea Liona, żeby zrobić autarkię, musicie sami sobie tą gumę zbudować. A co do całej reszty surowców, odpowiedź jest generalnie dość prosta, skąd je wziąć. Trzeba podbić po prostu Związek Radziecki. Więc w sytuacji, w której wy zrobiliście sobie tam ze 20 rafinerii w kraju, macie kontrolę nad całą Europą, skapitulowaliście i zaanektowaliście Sowieta, wtedy macie resursy wystarczające, żeby skończyć autarkię. I jak już to zrobiliście, wasz duch narodowy wygląda tak. Macie bardzo duże tempo budowy, zarówno fabryk wojskowych, jak i stoczni, dzięki czemu możecie robić sobie okręty do walki ze Stanami Zjednoczonymi na przykład, oraz nie macie już żadnego nerfa do consumer goodsów z tego. I w kwestii MEFO, proszę Państwa, to już wszystko. Mam nadzieję, że dzięki temu poradnikowi będziecie wiedzieli, jak to działa i jak to wykorzystać, żeby sobie fajną gierkę Niemcami zrobić. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. Jeśli tak, to zapraszam do subskrybowania tego kanału i zapraszam również na Discorda. Dziękuję bardzo, że tu ze mną byliście i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć i pa!